30 km za nami. Jesteśmy w Nowym Meste nad Wagiem. Dzisiaj przed nami około 130 km. Także zapraszam. A teraz krótkie wejście naszego drużynowego dietetyka na temat diety rowerzysty.
Postanowiłem dzisiaj wejść w węglowodany, a więc bułeczka, nie wiem czy pełnoziarnista, ale na pewno ciemna. Do tego postanowiłem pesto jako pół wegan, jednak znalazłem tam troszeczkę mleka w składzie i troszeczkę serów, głównie Gran Padano, ale myślę, że to się uda. Chcę zjeść tego królika, natomiast jest to wegański królik, nie? Więc troszkę mleka, bym powiedział wegetariański króliczek. Pozdrawiam wszystkich gorąco.
Trnawa. Jesteśmy, to 80 km naszej podróży. Duszno dzisiaj, duszno. I tu postój jakiś może obiadowy. Bajdon. Teraz jeżeli chodzi o kwestię nawodnienia, poprosiłem eksperta o opinię.
Sobą wiele kilometrów jazdy, wiele godzin w trudzie i upale, piję piwo. Oczywiście nie alko.
10 km do celu. Przed Bratysławą wjechaliśmy na dróżkę R13, szlak rowerowy, który pięknie prowadzi nas przez miasto. Nie trzeba się tułać w ruchu ulicznym, także popatrzcie. Fajna cesta.
No i dotarliśmy, Bratislava. Już teraz na lajciku spaceryn.